8 policjantów zostało poszkodowanych w wypadku, do którego doszło w województwie mazowieckim. Na jednej z dróg radiowóz zderzył się z betoniarką. Mundurowi ustalili już winnego niebezpiecznego zdarzenia. Do wypadku doszło w piątek, 23 sierpnia, około godziny 18 na skrzyżowaniu ulic Nowoursynowska i Dolina Służewiecka w Warszawie. Mercedes oddziału prewencji policji zderzył się na tym odcinku z betoniarką. Zderzyła się betoniarka z radiowozem. Wszyscy trafił do szpitali, powiedział PAP młodszy kapitan Michał Łubianka z Warszawskiej Straży Pożarnej. Według relacji strażaków, dwóch spośród 8 policjantów poszkodowani mają głównie urazy głowy, karku i kręgosłupa w odcinku piersiowym, wyjaśnił młodszy kapitan Michał Łubianka. Winny spowodowania wypadku ma być kierowca betoniarki, któremu nic się nie stało. ASP. Kamil Sobótka ze stołecznej policji przekazał w rozmowie z tvp.info, że to on na prawidłowo jadącym radiowozie. Mężczyzna był trzeźwy. Zobacz, kierowca wjechał w tłum ludzi. Nowe informacje w sprawie tragedii w polskim mieście w związku z zablokowanym przejazdem przez skrzyżowanie Dolina Służewiecka / Nowoursynowska w kierunku południowym, autobusy linii 148, 166 i 193 skierowano na następującą trasę objazdową, poinformował Zarząd Transportu Miejskiego. Linie 148 i 193 w kierunku lotnisko Chopina i Ursynów Północny kursują Doliną Służewiecka, Rodowicza Anody i Ciszewskiego, a linia 166 w kierunku Os. Kabaty, D.